Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie.
SUPEROCHLEJUS. Moje supermoce działają tylko na bombie.
Kobieta żul, drapieżna jak kot z mocą znikania. Razem jesteśmy nie do zajebania.
Razem jesteśmy nie do zajebania. Co za jebany kac. Kobieto żul, gdzie jesteś?
Jestem. Zrobiłam ci śniadanie, kanapki z wódką.
Jesteś najlepsza.
Tylko nie zapomnij, dziś mamy znowu walczyć z Kaczmanem. Musimy być w formie.
Zatem osuszę jeszcze parę mocnych lui. Forma to moje drugie imię.
Czas na wielkie boom, Polska zgnije w smrodzie. Moja supermoc rzucania gównem tym razem zaskutkuje.
No to co? Zrobimy z niego kebab?
Jesteś gotowy na wpierdol?
Ała! Wbiłaś mi cały obcas w dupę.
A masz za swoje, żeby ci tak kichy rozjebało.
Do zobaczenia, pijane ścierwa.
Kochanie, wiesz, jeśli on dalej będzie tak pierdział, to będziemy potrzebować więcej mocnego luja.
I więcej dezodorantu.
Popatrzcie, to ptak.
Nie, to samolot.
Nie, to ja, SUPEROCHLEJUS! Razem z moją partnerką, kobietą żul, zwalczymy pod monopolowym zło i pozbędziemy się łotrów z tego kraju.
Kto to? To jest SUPEROCHLEJUS, nierozłączna para z kobietą żul, córką żula. Na ławce pod monopolem razem walą w kula.
A co do twojej kuchni, to zajebiste kanapeczki robisz, kobieto żul, ale do pracy to rób mi składane z wódką i z lodem.